Na tą chwilę mamy już zdemontowany ten filtr powietrza. Wszystko powyciągane. Zdemontowane jest również Webasto. On sobie tu spokojnie leży na, na podłodze. Elektryka od Webasto schowałem ją sobie tutaj przy, przy tych wszystkich kabelkach, tak żeby mi się nie, żeby jej gdzieś nie urwać. W tym momencie zdemontuję sobie kierownicę powietrza prawą od strony pasażera. Kierownica powietrza to jest, tak żeby kierownica powietrza to jest o ten element, oto o, ten plastik. Tu jest złamany, niestety jest pęknięty on. O, widzicie, popękane wszystko. I kierownica powietrza jest prawa od strony pasażera, czyli to. I kierownica powietrza jest również lewa, czyli od strony kierowcy. Czyli ona powinna być o tu, powinna wchodzić o w ten wrąb. Niestety jest widocznie połamana, pewnie w bagażniku leży, warsztat to wrzucił. No, trzeba będzie te elementy dokupić. Czyli odkręcam sobie kierownicę powietrza. Jedno mocowanie jest tu na górze. Nie wiem, czy to widać. Oto. Widzicie, o. O tutaj. I drugie mocowanie jest tutaj pod spodem. Tu i trzecie mocowanie jest jeszcze bardziej pod spodem. I to się na takich trzech plastikowych mocowaniach trzyma. Zaraz to zdemontuję i robimy coś dalej. Teraz będę wykręcał cały ten, tą strefę zgniotu, czy jak to się nazywa, czy pas wzmocnieniowy. Tu jesteśmy od strony pasażera. Zbiornik płynu do wycieraczek. On się trzyma na takiej blaszce. Żeby pamiętać, cztery śruby z tej strony, cztery śruby z tamtej strony od, od kierowcy i pas będzie zdemontowany. Webasto sobie cały czas spokojnie leży. No, belka za chwilę będzie zdjęta, to całe wzmocnienie, natomiast popatrzcie, tak jak stoję bokiem do silnika, do auta, popatrzcie, jak duża jest tutaj strefa zgniotu. Jak wysunięte są te belki, nie tak jak w tych najnowszych samochodach, że ledwo pęknie zderzak i już wszystko siedzi na chłodnicy i, i cudawianki się dzieją. Tutaj może się tak okazać naprawdę, że no nie, nie będzie tanio, ale nie będzie też jakiegoś dramatu z naprawą. Główna, ta główna belka jest nieruszona.
No i tyle, zaraz to zdejmę i pociągniemy sobie dalej. Tutaj jak patrzycie na chłodnicę, widzicie, że chłodnica nie idzie prosto, tylko idzie tak pod kątem, ucieka. Ale tak jak doszedłem, przynajmniej na górze, spowodowane jest to tym, że w czasie uderzenia po prostu tu chłodnica wyskoczyła z mocowania. Ja to zaraz wstawię. Stawiał nie będę, bo tak i tak będę to rozbierał. Ale myślę, że to by sporo pomogło. O, z tej strony to bardziej widać, że, że chłodnica jest pod kątem. Pas wzmocnieniowy, zderzeniowy już jest zdjęty. Webasto sobie leży na ziemi. Teraz tak. Ten odbój od strony pasażera. No tu jest delikatnie ruszony, także będzie do wymiany. To jest tak zwana strefa zgniotu, czy jak oni to nazywają. I odbój z drugiej strony, czyli od kierowcy, to tu już jest dużo gorzej, bo jest widać, że on już zapracował, że tak powiem. O, z tej strony będzie widać. O, jest po prostu zgnieciony. Czyli on tu swoją robotę wykonał. I teraz tak jak patrzę, <clears throat> mechanicy stwierdzili, że do wymiany jest trawers górny, czyli ta belka górna, oto. Natomiast tak jak sobie patrzyłem tutaj na spokojnie, to mi wychodzi bardziej, że do wymiany byłby ta dolna poprzeczka. No i prawdopodobnie obudowa wentylatora, bo tak tu jest pęknięta, ja później sobie obejrzę, jak to wyjmę. Eee, bo tu jest to wyrwane. No i niestety to jest jeden element. Także tak, ta obudowa będzie do wymiany. Wentylator chyba jest dobry. Kręci sobie. Nic złego się nie dzieje, więc teraz zacznę. Co ja zrobię? A, wymontuję sobie te dwa, te dwa odboje. Te zagięcia, gdzie są one, wygląda na to, że są fabryczne, bo one tutaj z tej strony też jest. Teraz pokażę może lepiej. O. No widzicie? <clears throat> O, to zagięcie tutaj wychodzi na fabryczne. Ono jest też z tej strony. Eee. No i co? No i rozbieramy sobie to dalej. Mam demontować chłodnicę, to najpierw tu zdejmę sobie zaślepkę. Ona siedzi tak. Tu są, wchodzą przewody. Spróbuję te kostki poodpinać. No i zobaczymy, do czego to, co tam dalej się będzie działo z tym wszystkim.
Kostki elektryczne tutaj powypinane. Przewód elektryczny a włożyłem sobie tu, oczywiście opisany. No i powolutku bierzemy się za chłodnicę, sam jeszcze nie wiem dokładnie jak, ale tak, żeby jak najmniejsze straty były. Jeżeli chodzi o chłodnicę, to najpierw spróbuję wyjąć tą małą chłodniczkę, czyli ten intercooler. No będę próbował tak, żeby nie spuszczać płynu chłodzącego. Zobaczymy, czy się uda. Jeżeli go wyjąć, to tak, najpierw tu muszę śrubkę odkręcić, zdjąć wąż. Później tam na dole, no, nie wiem, czy będzie to widać, nie widać. Na dole jest też obejma, trzeba ją zdjąć. No i później na końcu, widzicie, ta zardzewiała śruba. To i może, może ta chłodniczka wyjdzie. No próbuję w każdym bądź razie. Intercooler już wyjęty, został nam otwór, wszystko już się lata. Tu widać, że jest to wyrwane. O, może tak poświecę bardziej. Cholera z tymi lampkami. O. Hop. Eee, kolejną rzeczą to będę próbował wyjąć wentylator. Wentylator się kręci bez problemu. Mm, tutaj tą wtyczkę, żeby przełożyć, to widzę, że tu są takie żaluzje. Te żaluzje siedzą na takich zatrzaskach. No, widzicie? A ja to spróbuję teraz powciskać sobie. Hop. Hop, hop, hop. O. I może uda się, może tym sposobem uda się wyjąć wentylator z tą, tą, z tą wtyczką, a chłodnicę jeszcze zostawię. Nie wiem, czy się uda nie spuszczać czynnika, bo ta pierwsza chłodniczka tutaj to jest klimatyzacja, a za nią z tyłu jest chłodnica od, od silnika.